Jo, hej, cześć, siemanko, w tym odcinku pokażę wam, jak odebrać sobie darmowe kilofy w Fortnite dzięki Xbox Cloud Gaming. No ale zanim do tego przejdziemy, to wszystkie nowe osoby zachęcam do subskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków na tym kanale. A ja już się zamykam i zapraszam was do oglądania. No i kiedy już jesteśmy na stronie, właśnie możemy na nią wejść na komputerze albo na telefonie. Oczywiście link do strony znajdziecie w opisie, żebyście nie musieli tego szukać. No i tutaj mamy takie coś Xbox Cloud Gaming, Fortnite. I tutaj zamiast przycisku Play będziecie mieli przycisk Sign In. W tym miejscu będziecie musieli się zalogować. Ja, jak widzicie, jestem już zalogowany na moim koncie na Xboxie. Co ważne, też konto Xbox musi, czy tam bardziej konto ma, to Microsoft będziecie musieli połączyć sobie z kontem Epic Games, żeby w ogóle właśnie ten item otrzymać w Fortnite. Także w tym momencie klikam sobie tutaj Play. Mi wyskoczyło, że mogę zaobserwować spadek jakości oraz samej rozgrywki, ponieważ nie mam podłączonego kontrolera. Właśnie, ale klikamy tutaj Continue Anyway. W tym momencie wbija nas właśnie do Fortnite'a. Ok, jak widzicie, wbijamy sobie na chillku. Klikamy Press to Start. Oczywiście trochę mniejsze jakby jest. A jak ja nie mam kontrolera, to ja mogę to kliknąć. I czekajcie, ja sobie skoczę szybko po, po kontroler. Także mi niestety pan kontroler nie działa, ale musicie właśnie do komputera sobie podłączyć kontroler. I w tym momencie yy, nacisnąć przycisk A. Jeżeli chodzi o pad od PlayStation, no to, no to nie wiem, który przycisk, po prostu będziecie musieli którykolwiek nacisnąć. Po zalogowaniu się właśnie tutaj do gry na Xbox Cloud Gaming dostaniecie darmowe kilofy, które wyglądają w sposób następujący. Także myślę, że naprawdę spoko nagroda. A ja właśnie może się postaram zdobyć takie kilofy dla siebie. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć. A jeszcze dzisiaj jeden odcinek wleci z Expem, także wyczekujcie. Jeszcze mam dla was wiadomość, że możecie to w sumie zrobić na telefonie. Chyba tam na początku odcinku o tym powiedziałem. Oraz te darmowe kilofy możemy zdobyć do dwudziestego czerwca. Natomiast po tej dacie trafią one normalnie do sklepu.